Jesteśmy z wami na dobre i na złe. Orange, główny sponsor reprezentacji.
Gdzie ta, gdzie ta skrzynia jest? Ją przyłożyć, Paweł?
No ja przyjdę później.
Paweł.
Tu, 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 tu.
Wiesiu!
Spokojnie. Bez nerwów.
Wiesiu to fajny chłop.
Bardzo się cieszę, ale wiesz.
Jaką?
Hop, hop.
Wiesiu, ale spodnie, koszulkę, bluzę.
To może niech jeden wyciąga.
No jeden, spokojnie, panowie. Za chwileczkę, sekundę, wyjmij to. Wszystko. Macie, szukajcie sobie, proszę bardzo.
Piłkarz to jest w ogóle wspaniały zawód, bo mamy powiedzmy dwie trzy godziny dziennie e, treningu, a później jest czas wolny dla rodziny, dla siebie. Mamy też dużo wyjazdów i wiadomo, że jak już jesteśmy w domu, to chcemy poświęcić się rodzinie jak, naj, jak najwięcej.
Come on, come on, come on, come on. Oh, well done, well done. Two more, seven. There you go, there you go. No goals, come on. And kill him, kill him, Fabi. Up.
Ja mam ogromną frajdę z tego, że, że mogę e, w ten sposób żyć, e, podróżując, robiąc to, co kocham, bo, bo nie wiem, czy akurat wszyscy na świecie ludzie pracujący mają taką radość z tego, że mogą robić to, co, to, co najbardziej lubią, więc e, no ja mogę się nazwać, że powiedzieć o sobie, że jestem w jakimś tam sensie szczęściarzem.
Czekam teraz tutaj w kolejce, bo ja się szkolę do zawodu, będę masażystą. Mareczku, tak. Ja tak ci powiem delikatnie, że ja chciałbym, żebyś mi wymasował wszystko.
E, dzisiaj nie.
Prawie wszystko.
We wtorek tylko parzyste.
Aha.
Atmosfera jest, jest naprawdę bardzo fajna. Dogadujemy się nie tylko na boisku, ale też poza boiskiem. Jest tak, że wielu z nas gra za granicą i przyjechać do Polski, pogadać znowu po polsku, spotkać się z kolegami i, i powspominać stare, dobre czasy. Na pewno jest bardzo miło i myślę, że chyba wszyscy przyjeżdżają z wielką radością i, i myślę, że wypatrują tych terminów reprezentacyjnych.
Nowy zawodnik, kiedy wchodzi do reprezentacji, on i okazuje szacunek i, i próbuje rozeznać się w sytuacji, na co może sobie pozwolić, jak będą reagować inni zawodnicy, kiedy on będzie zachował się w taki czy w taki sposób. Ja z mojej strony jako kapitan próbuję zadbać o to, by, by ci młodzi zawodnicy mieli taką komfortową sytuację, by mogli w pełni pokazać swoje możliwości i na boisku, a także poza boiskiem. Ja myślę, że tutaj na razie nie ma jakichś większych zgrzytów.
I, i jest fajnie.
Prawa noga jest Polak, lewa Brazylijczyk.
Dajesz, dajesz, nie gadasz, ciśniesz.
We talk about a sport, and a sport is always about how much you love the sport. They love the sports. What I felt and what I feel when I work with the players of the Polish team, that they love the game. And of course they want to do as good as possible, and their dream is possible. And the money, of course, it comes in time, but it's not the main reason to do it. The main reason is loving the sport, try to, to perform as high as you can, and that means try to perform at the highest level.
Wychodząc na mecz, kiedy jesteś pewny siebie, kiedy masz ochotę ten mecz rozegrać, już go rozgrywasz nawet w szatni, siedząc na pół godziny przed meczem, wyobrażasz sobie jakieś sytuacje, jesteś pewny swoich, swoich zachowań, swoich decyzji. Wtedy czujesz, że, że, że drużyna żyje. Natomiast kiedy my wychodzimy i tak naprawdę trzeba nas wyciągać na mecz, to już przegrałeś mecz w tunelu.
Panowie, pierwszy korner czy pierwszy stały fragment przeciwko nam. Kurwa mądrze, żeby nie stracić głupiej bramki, bo będziemy się potem ścigać z czasem. Łapiemy chłopa, gadamy cały czas.
Come on, let's go for it. Do it, do it, do it.
Panowie, dzisiaj zaczynamy robotę, zacznijmy ją dobrze. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego!
Okay, here we go. Come on.
A zatem na razie Polska jeden, Słowenia jeden po pierwszej połowie.
Oni zrobili jedną akcję, zamiast znowu kurwa zaczyścić i próbować się raz drugi wpierdolić, to my znowu żeśmy się rozluźnili. To nie są frajerzy, kurwa, wykorzystali nasz błąd. W zasadzie przy tej bramce to kurwa my żeśmy mieli. Tak. Oni nie zrobili akcji, tylko my żeśmy ją stracili. Teraz czas na zwycięstwo.
Kapitana Żuwłakowa.
Panowie, kapitan Żuwłakow powiedział, że jutro będzie dobrze.
Passport. Passport. Yes. Fabianski Lukacs.
Yeah. Ah, he's already outside, the keeper.
Oh, merde.
Merde.
Jop. Jop Marie.
Yes,
Jop. Okay. Roger Guerrero. Frenchman.
I'm here.
Frenchman.
Oh, what do you need?
Eusebius Smola. Give me, give me some.
Yeah, yeah, I can give you.
I like it, I like it. Nice. A little bit, just show, little bit. I like that, nice. Hey, ho, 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 ho. Hey. Thank you.
A najlepiej Roger. Roger leży na ziemi, trzyma się za ten i słucha, co tak mówi. Fuck off! Fuck off!
W reprezentacji, jeżeli spotykasz się na dziesięć dni, trudno powiedzieć o jakimś programie przygotowania fizycznego, które możesz e, zrobić. Zawodnicy przyjeżdżają w poniedziałek po swoim weekendzie, w którym grali w swoich klubach. Wiadomo, musi być odpowiedni okres regeneracji.
W sobotę grasz kolejny mecz, czyli praktycznie na trening zostaje ci wtorek po południu, środa i czwartek, bo wiadomo, w piątek już jest rozruch przed kolejnym meczem. Masz trzy jednostki treningowe, które możesz poświęcić, musisz poświęcić na zgranie zespołu, na odpowiednie przygotowanie taktyczne pod kątem swojego przeciwnika, na zgranie zespołu pod kątem tego, jak ty chcesz grać przeciwko niemu, na stałe fragmenty gry. Czyli my, mówiąc o przygotowaniu fizycznym, musimy mieć pewność, że zawodnik, który trenuje w swoim klubie, jest odpowiednio przygotowany do tego, żeby w ciągu sezonu zagrać w sobotę i w środę dwa mecze pod rząd w barwach reprezentacji.